Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Najmilsi, rozpoczynamy nabożeństwo Ciemnej Jutrzni. Wielki Piątek rano i Wielką Sobotę gromadzimy się na tym nabożeństwie, w specjalnej modlitwie brewiarzowej dostosowanej do dni Triduum, pełnej symboliki. Nazwa Ciemna Jutrznia wiąże się ze starym, sięgającym jeszcze średniowiecza zwyczajem, praktykowanym w wielu miejscach, kiedy zapalano właśnie tak jak widzimy na ołtarzu 6 świec podczas tego nabożeństwa i po każdym kantyku i po każdym psalmie kleryk będzie gasił jedną świecę, by na koniec naszej modlitwy paliła się jedynie świeca Jezusa Chrystusa.
Ta symbolika pozwala nam lepiej wejść w przeżywanie tajemnicy Wielkiego Piątku oraz ciszy dnia dzisiejszego Wielkiej Soboty. Oto bowiem nastają ciemności. Słońce nie wschodzi dzisiaj. Prawdziwe światło zostało pozostawione pod korcem, bo nie poznano, że powinno stać na świeczniku. Im dalej postępujemy w naszej modlitwie, gasną kolejne świece. Tym bardziej uświadamiamy sobie dramat człowieka, który odrzuca Boga. Dlatego śpiewamy przejmujące antyfony, śpiewamy piękne psalmy. Siostry i bracia, zapraszam Was do wspólnej modlitwy, abyśmy dobrze rozpoczęli ten dzień ciszy, kiedy adorujemy naszego Pana Jezusa Chrystusa złożonego w grobie.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbawicielu wszystkich ludzi, przyjmij śpiewy pełne żalu. Zmiłuj się nad nami, Panie, przebacz ufającym Tobie. Prawnego wroga moce zniweczyłeś swoim krzyżem, który stał się znakiem wiary na wyznawców swoich czole. Już na zawsze nas uwolni z panowania zła i grzechu, aby szatan nie mógł szkodzić odkupionym krwią najświętszą.
Ty
Ty ze względu na nas, Jezu, raczyłeś do otchłani i dłużników gorzkiej śmierci obdarzyłeś życiem wiecznym.
zejść Gdy
Gdy na rozkaz Twój wszechmocny świat osiągnie kres istnienia, znowu przyjdziesz w blasku chwały, by nagrodzić sprawiedliwych.
znowu Ciebie
Więc prosimy, Chryste, byś uleczył nasze rany. Ty, co z Ojcem Twym i Duchem godzien jesteś uwielbienia. Amen.
Zabito niewinnego Pana, dlatego będą go opłakiwać jak jedynego syna. Boże, słuchaj głosu mego, gdy się żalę. Zachowaj me życie od lęku przed wrogiem. Chroń mnie przed gromadą nikczemnych i przed zgrają złoczyńców. Ostrzą oni jak miecz swe języki, a zatrute słowa kierują jak strzały, by z ukrycia ugodzić niewinnego. Strzelają znienacka bez żadnej obawy. Umacniają się w złym zamiarze, zamyślają potajemnie zastawić sidła, mówiąc, któż nas zobaczy. Kto odkryje naszą tajemnicę? Obmyślili zasadzkę, ukrywają swe plany.
Podobne do przepaści jest serce i wnętrze człowieka, lecz Bóg strzałami w nich godzi. I nagle odnoszą rany, własny język upadek im gotuje. A wszyscy, którzy to widzą, potrząsają głowami. Ludzie ogarnięci bojaźnią sławią dzieło Boga i rozważają Jego nakazy. Sprawiedliwy weseli się w Panu, do Niego się ucieka. A wszyscy prawego serca się chlubią. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zabito niewinnego Pana, dlatego będą go opłakiwać jak jedynego syna. Od bram otchłani ocal moją duszę, Panie. Rzekłem w połowie dni moich, odejść muszę, w bramach otchłani mnie opuści. Lat moich reszta, mówiłem, nie ujrzę już Boga. Na ziemi żyjących nie zobaczę już nikogo. Spośród mieszkańców tego świata rozbiorą moje mieszkanie i przeniosą ode mnie, jak namiot pasterski, jak tkacz zwinąłem me życie, a Pan jego nić przeciął. Od świtu do nocy kres mi położysz, krzyczę do rana. On jak lew miażdży wszystkie me kości, chwile jak piskle jaskółcze. Wzdycham jak gołębica, zmęczone są me oczy od patrzenia w górę. Panie, stań przy mnie, bo jestem w ucisku i oto ustrzegłeś moją duszę.
Od czeluści zagłady, gdyż odrzuciłeś za siebie wszystkie moje grzechy. Ojciec głosi dzieciom wierność Twoją. Pan przychodzi z pomocą, więc grać Mu będziemy pieśni na strunach przez wszystkie dni naszego życia. W świątyni Pańskiej chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Od bram otchłani, ocal moją duszę, Panie. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. Chwalcie Boga w Jego świątyni, chwalcie na ogromnym Jego nieboskłonie, chwalcie Go za potężne Jego dzieła, chwalcie za niezmierzoną wielkość Jego, chwalcie Go dźwiękiem rogu, chwalcie na harfie i cytrze, chwalcie Go bębnem i tańcem, chwalcie na strunach i flecie, chwalcie Go na dźwięcznych cymbałach, chwalcie na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani.
Chodźcie, powróćmy do Pana. On nas zranił i On też uleczy. On to nas pobił, On rany zawiąże. Po dwóch dniach przywróci nam życie, a dnia trzeciego nas dźwignie i żyć będziemy w Jego obecności.
Chrystus stał się dla nas posłusznym aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu.
Chrystus stał się dla nas posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu.
Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię.
Chrystus stał się dla nas posłusznym aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu.
Ratuj nas, Zbawicielu świata. Ty nas odkupiłeś przez krzyż i krew swoją. Pomagaj nam, Panie nasz Boże. Błogosławiony Pan Bóg Izraela,
bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, stać się będziesz prorokiem Najwyższego
Gdyż pójdzie przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ratuj nas, Zbawicielu świata, Ty nas odkupiłeś przez krzyż i krew swoją. Pomagaj nam, Panie nasz Boże.
Ze szczerą pobożnością uwielbiajmy naszego Odkupiciela, który za nas został umęczony i pogrzebany, aby powstać z martwych. Zanośmy do Niego pokorne błagania.
Zmiłuj się, Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste nasz Zbawicielu, Ty zechciałeś, aby Twoja bolejąca Matka stała pod krzyżem i przeżywała Twe złożenie do grobu. Daj, abyśmy w naszych cierpieniach byli uczestnikami Twojej męki.
Zmiłuj się, Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste nasz Panie, Ty jak ziarno wrzucone w ziemię przyniosłeś nam owoc życia Bożego. Spraw, abyśmy umierali dla grzechu, a żyli dla Boga.
Zmiłuj się, Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste nasz Pasterzu, Ty spoczywając w grobie, pozostałeś ukryty dla wszystkich. Naucz nas miłować nasze życie ukryte z Tobą, w Ojcu.
Zmiłuj się, Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, nowy Adamie, Ty zstąpiłeś do krainy umarłych, aby uwolnić z więzienia śmierci sprawiedliwych, którzy od początku świata byli tam zatrzymani. Spraw, aby wszyscy, którzy leżą w grobie grzechów, usłyszeli Twój głos i powstali do życia.
Zmiłuj się, Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, Synu Boga żywego, przez chrzest święty zostaliśmy pogrzebani razem z Tobą. Pomóż nam upodobnić się do Ciebie w zmartwychwstaniu i postępować w nowości życia.
Zmiłuj się, Panie, zmiłuj się nad nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie pozwól, abyśmy byli kuszeni, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Twój jednorodzony Syn został złożony w grobie i wyszedł z niego pełen chwały. Spraw łaskawie, by wierni, którzy przez chrzest uczestniczą w Jego śmierci, dzięki Jego zmartwychwstaniu osiągnęli radość życia wiecznego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Moi drodzy siostry i bracia, kończymy naszą poranną modlitwę ciemnej jutrzni. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie, byście wyszli ze swoich domów, byście dotarli do Pana Jezusa, do świątyń w waszych miejscach zamieszkania. A was wszystkich, którzy jesteście chorzy, cierpiący, samotni, którzy nie możecie iść, wyjść do miasta, do swojej miejscowości, Serdecznie zapraszam, otaczając Was swoją szczerą modlitwą dzisiaj podczas adoracji przy Panu Jezusie. Wieczorem spotykamy się na uroczystości Wigilii Paschalnej, na liturgii Wigilii Paschalnej, która jest jedyną liturgią w roku, przepiękną, przebogatą. Zapraszam Was, siostry i bracia, o 20, byśmy wspólnie razem uczestniczyli w tym cudzie światła, który, tak jak mówi tradycja, stara chrześcijańska tradycja, każdego roku Duch Święty w Bazylice Świętego Grobu wskrzesza nowe światło, światło Ducha Świętego, które jest roznoszone po całym świecie. Tak i dzisiaj z tego grobu, w tej kaplicy, w tym świętym miejscu będziemy modlić się, aby wskrzesił światło, światło Chrystusa, które niechaj nas ubogaca, niechaj oświeca nasze życie na przeżywanie tej Wielkiej Soboty, tych ostatnich również przygotowań w naszych domach, na spotkanie z bliskimi. Niech Wam błogosławi Pan, ale nie zapominajmy, by w tym dniu znaleźć czas, aby nawiedzić świątynię, aby być przy Panu, aby adorować Go. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.